Cześć, jo, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy nagrywać Brawl Stars.
Brawl Stars.
Jest ze mną Krezii.
Crazy.
Wpadajcie do niego i subskrybujcie Kreziego.
Bo mamy prawie dwieście.
Prawie, no brakuje ile? osiemdziesiąt subskrypcji do dwustu. No i bez przedłużenia zaczynajmy grać. Zbiór klejnotów, pierwsza gra. Oby mi nie lagowało.
I ja się podpię tak, że jak masz tę postać Shelly, to na, na blisko strzelaj. Że, że jak jesteś przy gościu, to strzelaj.
Dobra.
To na hita bierzesz, albo, na, albo dwa.
Jak chcecie zapraszać, to diabełek ty. Możecie zapraszać z chęcią.
No a ja Crazy YouTube.
Crazy YouTube. To był typ. O, wiedziałem, że to jest typ. Mówiłem.
Yy,
Była, nie trafiłem. Ginę. Albo on ginie. On ginie.
no. Yy, macie już cztery kryształki, więc macie jakiś dobry skład. Yy, gość jest w krzaczkach, więc zastrzel go.
Widzę. Właśnie. Dostał. Ale dostał.
No widzisz. Yy, no macie już sześć. Yy, sześć, czyli jeszcze cztery.
Sześć mamy.
Cztery i będzie odliczanie.
Dobra, teraz możemy...
Ale oni mają y, lepsze postacie. A ty masz yy, trzy Shelly i...
No. My mamy trzy szali.
Uwaga, ale oni mają... Yy, oni... No trzy Shelly? No, macie?
Tak, my mamy trzy szali.
Ale oni mają Dynamike'a, Bulla i tego robocika. Jeszcze jeden yy, diamencik. Dawaj, dawaj. I jak... I uciekajcie teraz, uciekajcie. I, i, i teraz uciekaj na tyły. Yy, yy, ja tak zawsze robię. Yy, patrz. Yy, zawsze tak rób, yy, bo, yy, żeby później cię tam nie zastrzelili. Uważaj, ból! No zabity, no i raczej wygraliście, tak. I za to powinniście mieć tak z pięć pucharków.
Wygraliśmy.
Z sześć.
Ten jakiś Arab został najlepszym zawodnikiem gry, gwiazda gry.
No. I sześć pucharków, czyli
Mam już drugą rangę.
już prawie, yy, prawie już macie, będziesz miał yy, Nitę. Grę jeszcze jedną? Albo masz, ma, masz Nitę, ona jest za, ona jest za dziesięć?
Już mam Nitę. No.
To bierzesz. I
Od razu sam wezmę, bo jest dobra.
ona ma takiego
Wiem, takiego wielkiego goryla z niego wychodzi.
nie, nie, niedźwiedź, ona ma taką kulę.
No. Dobra.
Wybierz se.
Nita, nowość, wybierz.
Nie graj.
Zagram jeszcze z dwie walki, nie?
No, z dwie walki kończymy. Jak po tym odcinku będzie dziesięć łapek w górę, nagrywamy kolejny odcinek.
A to wtedy nagram z Filipem kolejny odcinek.
No, tak.
Patrz, jej kula jest mocna, ale ona, ona jest w top... Nie no, to jest jeden z, yy, ten, Shelly jest ba- bardzo dobra, bo jest w top dziesięć.
sto dziesięć jest? Nawet nie wiedziałem, ci powiem.
Nie, w to, w top cztery, cztery. Yy, bo Shelly, yy, dlatego, że ją łatwo ją zdobyć i ona bierze na hita z bliska. To, to dlatego jest w top cztery. Yy, Leon jest, Rosa i ten kaktus, jak on miał. I ten, yy, jeszcze miał, ten Jean miał yy, tam gdzieś. W top pięć był Jean, Shelly, Rosa, Leon i Spika. Albo ten kruk? Nie wiem. Kruka nie było. No ci siedem, no nie mają zero. Było na, bo to jest tak, że jak masz małą rangę, to wybierają ci bambików. No, dziewięć. Ale uważaj. No i... No i ten niedźwiedź. I teraz uciekaj, jak mówiłem. Ile masz kryształków? Nie, bo ty y, masz dwa, więc yy, czy, czy jedenaście macie? Yy, czy, ej, oni mają yy, yy, bóle, a jakoś, a nie mówię, że to jest ten sam skład co wcześniej.
Nie, mamy jeszcze jednego gierkę.
Aha, no. Nitę, ale oni mają yy, podobny skład. Bo...
O, zostałem y, gwiazdą gry.
No.
To jeszcze jedna gierka. Chcesz, Filip, tą jedną gierkę zagrać?
Albo ja jedną, to jedną. Ale popilnuj hajsu.
Dobra, to masz. Dobra, masz.
Yy, stój, zobaczę. Co masz kolejne, to masz... No dwadzieścia trzy, to, to na koniec odcinka sobie otworzymy.
No to, to może zagramy do pięćdziesięciu pucharków.
Do trzydziestu.
To do trzydziestu, o, do trzydziestu pucharków.
Do trzydziestu pucharków gramy. Teraz gram. Ja mam tylko trzy odcinki z Brawl Stars, więc kurde. Mam tylko trzy odcinki z Brawl Stars. Ale my mamy tego pijaka. Tego, jak on ma. Okej, kill. Te trzy diamentki. Okej, moje. Nie. Dawaj, pijak, dawaj. O nie, oni przyjmują środek przecież.
Dajesz, Filip. Dajesz, Krezi, dawaj, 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 dawaj. Się nie poddawaj.
Okej, my wypuściliśmy niedźwiedzia. Yy, kurde, zabili mnie.
Kurde, no i trzy pucharki się poszły.
Kurde, goń go, goń. Mój misio! Mój misio gonią. Okej, oni mają kolta, oni mają kolta. Ale ja, ja biorę diamencika. Jest kolt. Ja, kolt, kolt, kolt. Jest zabity. Trzy, trzy, mamy trzy diamenciki.
A, i chcę powiedzieć, że od poniedziałku yy, rusza maraton dziesięciodniowych vlogów.
Będę vlogi.
Codziennie będą dwa, dwa vlogi.
Okej, ja, ja wpuszczę mi niedźwiedzia.
Codziennie dwa vlogi będą.
Kurde, dedłem. No bierz! A, to ja! To ja nie dedłem, kurde! O nie!
O nie! Odliczanie, o nie.
Gościu, idź, idź, idź.
Dawaj, bie bierzesz ich. Jest! Nie ma odliczania. Colt, bierzesz? Oni, oni mają odliczanie. Trzeba zabić tego... Zabić tego typa! Nie, za, za, dawaj, zabijamy go! Ja go zabiję. Próbuję. Masz niedźwiedzia tam?
Nie zdążycie.
Hmm, nie zdążymy. Kurde! No, minusowe. Ale to jest głupie, że dostaje się minusowe pucharki, jak się nawet tak dobrze grało.
No. A u nich ten został gwiazdą gry, a ten miał najwięcej.
No. Mieliśmy sześć. Ale zero pucharków, więc nie, taka, nie jest taka drama.
No.
Ale i masz nawet, nawet trochę się opłacało grać. I będziemy mieli czysta. Otwieraj.
Otwórz chesta.
Dobra. Ja, y, u, pieniążki. Y, na Shelly, ulepszenie i na, na Nita będzie.
To dobrze.
Ja się znam. Okej, i gramy jeszcze jedną gierkę?
Dobra, to jeszcze jedną.
To graj.
To jeszcze jedną ja, jeszcze jedną ty.
No. I później będziesz miał ten tryb starcie, on jest bardzo dobry. Że, że ja sobie...
To jesteś yy, sam, nie? Albo z kimś.
Nie, sam, ale możesz z kimś, z kolegą grać.
Oni mają jakiegoś z rakietami strzela.
No to jest y, Brock, Brock. To, to jest serio, on, on jest w top dziesięć. Ale y, on ma tak, że on z bliska tak słabo strzela.
O kurde. Kurde, zginęłem.
Okej. Okej, trzy pucharki są nasz, trzy diamenciki, cztery już. E, ile my teraz mamy subów na, na ten czas?
Nie wiem, nie wiem.
dwadzieścia ileś?
Ale ja?
No.
No, będę miał chyba z dwadzieścia.
To my doganiamy małego Michała, który ma słabe filmy i przez... Uda, u, przecież albo on włączył y, sto, stoper y, jak biegł, y, albo y, po prostu źle ustawił pachołki, albo trzecia y, zmyślił bieg Ronaldo.
No. No, bo jak ja patrzyłem, to miał yy, jeden coś.
No.
Sekundę i tam pięćdziesiąt chyba setnych? Coś takiego.
No. A on miał siedem.
Ole się wysypało diamentów.
No. Ale my nie mamy odliczania. Są diamencik. Są, są diamenciki. Y
Dobrze, że puściłem goryla.
Goryla, to jest niedźwiedź.
Wiem, ale ja na niego goryl mówię.
Są jeszcze pandy i te, wiesz, te psy takie. Okej, mamy siedem, gościu ma siedem. Ej, zabij Broka, on ma sie- też siedem.
Tu jest jeden, widzisz tu.
No, bij Broka! I... Widzisz, mamy osiem. Patrz. Widzisz, że zabiliśmy Broka i mamy już tyle. Mamy piętnaście, więc teraz szybko powrót do bazy. Wracaj, bo masz trzy, albo, ale jakiś... Uważaj, oni, oni mają boła!
Oni, mie- oni mają tego bo- z łukiem buła.
Jest, wygraliśmy.
No, wygraliście. I będzie, będzie skrzynka, będzie skrzynka.
Będzie skrzynka?
Tak, bo zaraz nagród. Z pucharków wyjdzie skrzynka już.
Yeah.
Bo na dwadzieścia, a ty już masz dwadzieścia ileś. No, pięćdziesiąt! pięćdziesiąt tych.
A ile pucharków mam? Nie, jeszcze nie będę, nie mam.
No. Będzie, będzie.
Jest dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery pucharki. Jest dobrze.
Otwieraj. Tu, ja, daj, mogę otworzyć?
No.
I dwanaście Shelly.
dwanaście. Shelly i Nanita.
No. Pójdę się więc
O, Nita mogę ulepszyć.
tu lepszy.
Następny cel. Odblokowanie tego. Oznacz.
Starczy, czyli będziesz mógł grać solo.
Jak wygrasz teraz walkę, to będziemy mogli grać solo i to chyba to będzie...
Dawaj.
Czekaj, za darmo. To będzie...
Dawaj.
Yy, masz czekaj, bo jeszcze ulepszysz Nitę i teraz jak wygrasz, to, to będzie ostatnia gierka i będziemy mieli odblokowany tryb. O, przyszło mi powiadomienie.
Dawaj, lepszy.
Wybierz, masz.
Dawaj teraz ja.
Zagra ostatnia walkę.
To już trwa dziesięć minut.
No.
Ale on, u nas yy, jest taka wolna, więc... Nie. Tutaj mamy dwa. Zabiliśmy. Przejmujemy, przejmujemy. Ziomy, ja tu idę, będę bronił. Masz Shelly, masz Shelly, masz Shelly. Dawaj, dawaj, zabijamy Shelly. U, u nie Brock. Masz misia. Miś pobaw się z nimi. Okej, idę się leczyć do krzaczków. Do krzaczków się leczy. Dawaj, zabijajcie go! Uwaga, Shelly bierze na blisko. Kurde, o nie! Bierz, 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 bierz. Bierz, nie, Brock!
Ale się wlało.
No. Ale mamy sześć, mamy sześć, mamy sześć, więc dobrze. Daj, ty wracaj. Okej, okay, zbierz, zbierz, zbieraj. Zbieraj, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Okej, to nasz. Misio, idź, misio, idź. I uciekamy, uciekamy, uciekamy. Mamy, mamy. Okej, trzeba ukryć się w krzakach tutaj. Nie Brock strzela. Nie! Nita! No dawaj, kill. No, co kill, kill. Koniec rozgrywki.
Szybko poszło.
No bardzo szybko. Ile? Sześć.
Będzie.
Będzie, będzie.
Masło.
Idealnie trzydzieści ym, ym, starcie. W następnym odcinku gramy starcie.
Dobra.
I to kliknij i masz kolejne.
Graj w parze solo.
No, to będzie
Dziękuję za uwagę. Jeśli wam się film <laughs> Jeśli wam się film spodobał, strzelcie łapkę w górę
oglądanie, jak subskrypcja na mój i na Dziamy kanał.
i komentujcie.
No i widzimy się w kolejnym filmie. Nara!
Nara.
Tak, nara.